Więźniowie labiryntu. Co jest, panowie? 9 dni do otwarcia sezonu. Za chwilę rusza labirynt pełną parą. A wy co, siedzicie?
Jak to? Za 9 dni?
Tak, za 9 dni. Widzisz? Zobacz, jak to wszystko rośnie.
Co? O,
Ona jeszcze nie jest duża, ale wiesz co? Dzisiaj przyszedł deszcz.
deszcz!
No. Co prawda 1,5 litra tylko na metr kwadratowy, ale zawsze.
Tak?
Także słuchajcie, ty idziesz równać rządki, ty idziesz pielić dynię, a ja zaraz przyjdę i was sprawdzę, dobrze?
No. Co? A, dobra, niech będzie będzie. Ach.
Wiecie, na mojej farmie nie ma miejsca dla nygusów. Wszyscy muszą pracować. Ja jako szef często muszę dopilnować to osobiście. Zwłaszcza szeryf, no szeryf to powiem wam, że ostatnio mnie naprawdę zawodzi, tak szczerze. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Macie narzędzia?
Co?
Ty idziesz równać rządki w labiryncie. Ty idziesz pielić dynię. Ja mam sporo pracy dzisiaj do zrobienia, nie zrobię tego wszystkiego za was. Do roboty, już!
Już?
Tak, już! Mamy mało czasu.
Dobra. Dobra, kolba, idziemy!
Tylko żebym was znowu razem nigdzie nie przyłapał na gadaniu i bawieniu się telefonami. To nieprawda, że na mojej farmie pracują niewolnicy. To są wysokiej klasy fachowcy zatrudnieni na umowę o dzieło i nawet dostają jeść. Czasami. <clears throat> Jak ci idzie?
No, chyba dobrze.
No widzę, że strasznie wolno. A wiesz, że tych ścieżek jest 3 km ponad? I co teraz? Wiesz, ile zostało dni do otwarcia? 9.
Damy radę. 9 dni spędzę na polu, to dam radę.
No ale to już chyba bez snu.
No, zobaczymy. Kurde. Mam nadzieję, że ten szeryf nie poprosi mnie znowu o pomoc. Cały rok za niego harowałem. Jak mam znowu na tym słońcu pracować, to zaraz się zmienię w popcorn. A co to jest w ogóle ten deszcz? Nigdy nie widziałem. No miałem ochotę wsadzić mu te grabie w No tak sobie pomyślałem. Płaci. Więc wypadałoby to zrobić, nie?
Idzie. Ale najpierw zajmę się tym. Dobra. Idzie dobrze te pielenie.
Szeryf?
A, tak to mogę robić, tak.
Szeryf?
No, tak.
Możesz mi wyjaśnić, co ty tutaj robisz?
To, no linię wymierzam.
Ale po co?
No, to kapusta musi tę linię jakby wymierzone i ja
Przecież to... Jaka kapusta? Jak to...
No szef mnie wysłał do pracy, nie? I ten, nie?
To jest według ciebie kapusta? To jest według ciebie kapusta?
A co?
To jest według ciebie kapusta?
Co? A co to jest?
A jaką my mamy farmę oprócz labiryntu z kukurydzy? Powiedz mi, cwaniaczku.
Farmę. Mamy farmę.
Brawo! Jakby to powiedziała moja bratanica, jesteś bardzo nieludzko spostrzegawczy.
A mogę już wracać do pracy?
Po pierwsze, to nie jest kapusta, tylko to są dynie. A po drugie, jak ty trzymasz tą grackę? Jak ty trzymasz tą grackę? Co ty chcesz z tym zrobić? A myślisz, że po co jest ta końcówka?
No... Ja... Szef mi dał jakby... No, do pracy.
No, a jak się nią pracuje? Jak robiłeś w zeszłym roku?
Co robiłem?
Pieliłeś dynię.
A?
Pieliłeś dynię.
No tak.
No.
No to jakby ten, nie? I wracam do pracy, nie?
Chłopie, po pierwsze, grackę się trzyma nie tym kijem, tylko tą częścią ostrą i jedziesz.
A.
I gracujesz, wyrywasz dzielsko i tak dalej. A przede wszystkim to zacznij od początku.
Aha.
Boże, z kim ja muszę pracować?
I ja ci tak powiem szczerze, mordeczko, tak ze serduszka jeszcze, że ja tą pracę wykonuję bardzo dobrze. Ja sobie tutaj wszystko odmierzyłem. I jak to wszystko dobrze pójdzie, to ta gracka wląduje wiecie gdzie. A ja wiem jak.